Dziewczyny, jeśli lubicie trenować w kombinezonach, taniec towarzyski, bachata, a może nawet i fitness, jeśli tak jest, to patrzcie, co mam dla Was. Kombinezon Victoria marki Parus. Jest to kombinezon z bardzo mocno wyciętymi plecami, marszczeniem na pupie, obcisłe nogawki. W środek wszyte jest body, dzięki czemu kombinezon bardzo fajnie opina całą sylwetkę. Kombinezon Victoria jest dostępny również w wersji leopardowej i bordo. Przepiękny. Kombinezon Madison to jest kombinezon już nieopinający, jest luźny. Tutaj mamy wycięcie dosyć mocne na plecach, po bokach ciała, a więc warto włożyć jakiś top pod spód, pasek w pasie, rozcięcia na nogawkach, więc nogawki są szerokie, luźne, zakończone takim ściągaczem. Warianty dostępne kombinezona Madison mamy S-ki, mamy M-ki, mamy L-ki, mamy dzianinę, satynę leopardową i czarna dzianina. Kombinezon Kim. Tak wygląda przód, tak wygląda tył. Mamy tutaj jeszcze dodatkowy sznureczek, który przewiążemy sobie na przykład na szyi, marszczenie na pupie i szeroka, luźna nogawka, proste, luźne nogawki. Dostępny jest również w wersji czarnej. Kombinezon Jessica. Jest to dosyć klasyczny kombinezon. Tutaj możemy sobie nawet, słuchajcie, zamontować miseczki. Na biuście jest ściągacz, a więc tutaj dowolnie możemy sobie dekolt powiększyć lub zrobić mniejszy. Na plecach, nie wiem, czy to będzie widać, natomiast mamy tutaj sznurowanie na plecach. Dekolt jest dosyć głęboki, ale wypełniony sznurowaniem na krzyż. Kolejny kombinezon to jest nowość od marki Parus, kombinezon Icon. Tradycyjnie na pupie jest marszczenie, wąskie nogawki, zakończone jeszcze dziurką na obcas. Dzięki temu optycznie wydłużycie nogi. W pasie kombinezon ma mocne wycięcie na boku, ale wykończone jeszcze takim dodatkowym paskiem w talii. Tu mamy jeden rękaw, a więc jedna ręka jest odsłonięta całkowicie, a na dekolcie pojawia nam się tutaj jeszcze takie ozdobne pęknięcie. No i na szyi mamy jeszcze taką fajną stójeczkę, którą możemy sobie zrobić albo bardzo wysoko, albo delikatnie rozpiąć. Tutaj mamy zatrzaski i zrobić taką wywiniętą. Dostępny kombinezon Icon jest również w tej pięknej wersji kolorystycznej. To jest taki nude, ale toffee nude. I zobaczcie, tutaj bardziej widać dekolt, jak się prezentuje, właśnie z tym pęknięciem tutaj przy biuście. Tak jak mówiłam, jeden rękaw, stójeczka. Tu mamy na dodatek takie piękne, złote, ozdobne zatrzaski. Właśnie wycięcie w pasie z dodatkowym paskiem i zmarszczeniem na pupie. Po prostu cudo.